Witam wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Portal dwa. Ja jestem Drake i zapraszam do oglądania. Ostatnio, jak widać na obecnym obrazku, screenie, były lasery.
I have to go to the wing that was made entirely of glass and pick up fifteen acres of broken glass. By myself.
Aha. GLaDOS mówi o jakimś szkle. Nie wiem, o co jej chodzi. Tak, ostatnio też bawiliśmy się tymi wyrzutniami dla kostek i również nas. No to kontynuujmy grę. O, ale fajne wz... Ile śmieci. To się nazywa zamiatać śmieci pod dywan, a potem macie takie ło wzgórze w pokoju. Po prostu Mount Everest. No, uciekać, uciekać, uciekać. Dziękuję, dziękuję. E, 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 e. Fajnie to odpada. Ło, fajne shadery. Dobra. Aha. Przez przypadek weszedłem. Wlazłem na to. A, tu mieliśmy chyba wrzucić portal, a tam drugi. Ale chwilę, ja najpierw chcę... Niebieski to jest, od... to jest ten. Dobra. No to sprawdzimy, czy daleko polecimy. Pyk. Ui, uuu. Jupie. Fajne. Bardzo mnie się podoba. A kostka. A gdzie jest przycisk? Tam jest. Jak ja mam tam wrzucić? Dobra, najpierw chcę kosteczkę.
Oh, sorry. I'm still cleaning out the test chambers, so sometimes there's still trash in them, standing around, smelling and being useless. Try to avoid the garbage hurtling towards you.
Aha! Doj, doj, doj!
You don't have to test with the garbage. It's garbage. Press the button again.
Ale śmieci są fajne. Tylko jak wrzucić tam? No chyba, że jakoś tamtędy. Ej, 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 ej. Spadłem. Słabo. No naprawdę podoba mi się, bo ja tam obecnie nie wiem, co zrobić. Skąd to w ogóle wylatuje? A stamtąd.
Oh, sorry.
Sprawdzajmy.
I'm still cleaning out the test chambers, so sometimes there's still trash in them, standing around, smelling and being useless. Try to avoid the garbage hurtling towards you.
Wieżyczka leci. Kurczę. Spokój, spokój, Drake. Uspokój się, złazimy na dół, rozglądamy się, przechodzimy, idziemy tam. Najpierw tu rzucimy to. Teraz tu polecimy. W sumie ciągle nie wiemy, co zrobić. Dobra, wyjdźmy. Chociaż... Czy my naprawdę nie wiem, jak tam się dostać? Wyjrzyjmy przez to. Ups. Dobrze. To najpierw pójdźmy tam. Jeszcze raz przelatujemy. A wiem! Jaki jaś głupi. Przecież tam wystarczyło. No dobra, no to tutaj pyk. I przycisk.
Oh, sorry. I'm still cleaning out the test chambers, so sometimes there's still trash in them, standing around, smelling and being useless.
Oj, tam nie martw się, GLaDOS.
Try to avoid the garbage hurtling towards you.
Dlaczego? O kurczę, ja tam nie wrzuciłem.
No to teraz właściwa kosteczka. Ja to wytnę. Ja to bezsprzecznie wytnę. No jeszcze mikrofon zahaczam. Hehe, ale beka. A takie buty. Czy nie mogą się dwie kostki ścigać? Rozumiemy. Jupiu. To tu ładnie poleci. Tutaj. Ja to złapę. Tam rzucę portalka. Portal. Tutaj rzucę. Użyję grawitacji. Nacisnę przycisk. I pożegnam się z tą salą.
Remember before when I was talking about smelly garbage standing around being useless? That was a metaphor. I was actually talking about you. And I'm sorry. You didn't react at the time, so I was worried it sailed right over your head, which would have made this apology seem insane. That's why I had to call you garbage a second time just now.
Dzięki za info, GLaDOS. Jak ja jej nienawidzę. A ja myślałem, że bycie martwym zmieniło ją. A tu jak widać, GLaDOS to GLaDOS.
Did you know that people with guilty consciences are more easily startled by loud noise? I'm sorry, I don't know why that went off. Anyway, just an interesting science fact.
Yy, fajna ciekawostka. Trochę perfidna, ale czy zawsze te przedsionki muszą być tak mocno zniszczone? Laserki! Fajne, jak to się na początku to pomieszczenie tak fajnie ogarnia. A, rozumiem. Kostka towarzysz...
Oh, did I accidentally fizzle that before you could complete the test? I'm sorry. Go ahead and grab another one.
Dawaj mi kostkę.
Oh, no. I fizzled that one too.
Oh well, we have warehouses full of the things. Absolutely worthless. I'm happy to get rid of them.
Bezwartościowe. Whitley! To jedziemy do góry. Ale GLaDOS uważa za bezwartościową naszą, naszą ulubioną kosteczkę. Yy, chyba potrzebujemy kosteczki. Tak czy siak ja ją chcę. No, słodko. Pyk. I lecimy. Mówiłem, że potrzebujemy kosteczki. Trzeba kosteczkę tak zrzucić. A my tędy. No dobra, tylko my też musimy tak polecieć. Położyć kosteczkę na przycisku. A teraz samemu. Polecieć tam, gdzie trzeba. I posłuchać GLaDOS.
Every test chamber is equipped with an emancipation grill at its exit, so that test subjects cannot smuggle test objects out of the test area. This one is broken. Don't take anything with you.
Hmm. Ale ja chcę tą kosteczkę. A może coś innego da się położyć na przycisk? Chyba nie. Kurczę, ja chcę tą kostkę. Hehe, i mogę! Osiągnięcie! Zachowane masy. No mówiłem, że... A nie. To się nazywa obciążeniowa kostka towarzysząca.
I think that one was about to say, I love you. They are sentient, of course. We just have a lot of them.
GLaDOS. Ty mendo.
Ta gra nie jest zwykłym sequelem Portal jeden. To jest pełnoprawna gra oparta na podobnej mechanice co Portal jeden.
This next test involves emancipation grills. Remember, I told you about them in the last test area that did not have one.
Czyli taka siatka dematerializująca jest dobrym sposobem na pozbywanie się również wieżyczek. Tutaj chyba potrzeba kostki. Kamerka.
Oh no, the turbines again. I have to go. Wait, this next test does require some explanation. Let me give you the fast version. There, if you have any questions, just remember what I said in slow motion.
<laughs>
Test on your own recognizance. I'll be right back.
Dzięki za info. Przypomnij sobie w zwolnionym tempie. E, który... A tędy. Nie, tędy mam kosteczkę wyrzucić. Nie, tędy mam portal wyrzucić. No to dlaczego nie przejdziemy? Aha. Ale fajnie. Ta wiązka jest różowa. Wiemy też, że wiązka lasera nie, nie reaguje na tą siatkę dematerializującą. A jak laser zareaguje na to? Ehe. Ciekawe. E, dlaczego po tej salce GLaDOS nie mówiła nic? A się stęskniłem za jej specyficznym podejściem do obiektu testowanego.
O, rozdział trzeci. Czy to nie jest dobry moment na zakończenie tego? Jest! A więc żegnam Was. Zapraszam do komentowania, ewentualnie subskrybowania, bo odcinki się pokazują dość często, więc abyście byli na bieżąco, subskrybujcie.